Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj będę mówił o naszych katolickich problemach, kłopotach. I nie chodzi tutaj o kłopoty, problemy związane z tym pogańskim światem, który nas otacza i który nas wciąż skłania do niekatolickich zachowań. Nie chodzi mi o problemy, które mamy z dziećmi czy z wnukami, które przerażają nas bardzo często, bo myślą, mówią i zachowują się, jakby w życiu nie słyszeli o katolicyzmie, którzy interpretują ten katolicyzm w jakiś luterański, buddyjski albo islamski sposób, albo w ogóle nie wiadomo jak, jakieś wariactwo. Chodzi mi o problemy, które pojawiają się, gdy idziemy do kościoła. Tych problemów było bardzo dużo w 2020 roku, ale one się wcale nie zmniejszają, tylko jakoś mnożą. I u wielu katolików to powoduje taką nerwicę religijną, prawda, że już się boją, że msza jest nieważna, że spowiedź jest nieważna, że będą za chwilę uczestniczyć w czymś, co jest grzechem, co jest czymś niegodnym. I ludzie się tu gubią, brakuje im wiedzy, ale mają często intuicje, intuicje, które wynikają z ich miłości do Chrystusa, intuicje, które są efektem tego, co zawsze nazywano sensus catholicus, zmysł katolicki, czy instynkt katolicki, niektórzy tak to tłumaczą, czyli taka wrażliwość na to, co niekatolickie i wrażliwość na to, co bardzo katolickie. I ostatnio otrzymałem takiego maila od jednej z czytelniczek moich książek i osoby, która też ogląda moje programy. I w tym mailu ona napisała: Nie wiem, czy dobrze zrobiłam w zeszłym tygodniu i wczoraj przy przyjmowaniu Komunii Świętej na niedzielnych mszach świętych. W zeszłym tygodniu z zaskoczenia wzięłam od celebransa, księdza, który odprawiał mszę świętą, 1/4 hostii. Wziął mnie z zaskoczenia, bo byłam pierwsza. W tą niedzielę zauważyłam, jak połamał hostię, aby były 4 części. Jedną wziął do ust, a pozostałe części wrzucił do kielicha i podszedł do wiernych. Wczoraj to zauważyłam i przepuściłam kilka osób, aż zobaczyłam, że rozdaje już tą normalną komunię świętą. W obu przypadkach przyjęłam komunię naklęcząco i do ust. Dodatkowa informacja, nadmienię, że między innymi ten ksiądz jest jednym z opiekunów kręgów Domowy Kościół, Gałąź Rodzinna Ruchu Światło Życie.
Tak w każdym razie piszą o nim na stronie Katedry Praskiej, czyli ksiądz jest z Pragi. No i teraz mógłbym odpowiedzieć pani sam, ale jednak ostrożnie skonsultowałem się z paroma kapłanami, którzy tutaj posiadają odpowiednią wiedzę i dwie rzeczy. Z punktu pani, znaczy z punktu widzenia pani, nie popełniła pani nic złego, nie obraziła pani Chrystusa, przyjęła pani ważną komunię świętą, przyjmując tą 1/4 tej hostii, którą konsekrował ksiądz. Natomiast z punktu widzenia księdza, no to było skandaliczne. To było niegodne. Czyli msza była ważna, komunia była ważna, ale msza była niegodna i jego zachowanie było niegodne. Ksiądz ma tę hostię spożyć w całości, to jest ofiara, i udzielić komunii świętej wiernym, przeznaczonej, tej, która przeznaczona jest dla wiernych. I tutaj taka uwaga na marginesie, że przez całe wieki, trudno mi powiedzieć od kiedy, jest taka tradycja, że udziela się komunii świętej wiernym, która nie jest konsekrowana na tej mszy świętej, czyli wyjmuje się ją z tabernakulum. Ona była wcześniej na jakiejś mszy świętej konsekrowana. Natomiast te komunie, które konsekruje ksiądz, spożywa ksiądz. I on konsekruje, no, czy księża, jeżeli ich jest tam więcej. I efekt tego jest taki, znaczy wiele tutaj wytłumaczyć nie potrafię, no ale mogę powiedzieć, że efekt tego jest taki, że zawsze jest tabernakulum, w tym tabernakulum zawsze jest komunia święta, ona jest używana na poszczególnych mszach, ale jest też noszona do chorych. No i ona jest obecna w Kościele, czyli Jezus Chrystus jest w Kościele. I był taki moment pod koniec pontyfikatu Jana Pawła II, gdy próbowano wprowadzić w życie dokument, który mówił o tym, że będzie udzielać się wiernym tylko tej komunii, tylko tych konsekrowanych hostii, które były konsekrowane wyłącznie na tej mszy świętej. No i między innymi to tłumaczono w ten sposób, znaczy gdzieś nieoficjalnie oczywiście tłumaczono w ten sposób, że no wierni widzą, że spożywają faktycznie konsekrowane hostie, bo widzą, że na ich oczach one zostały konsekrowane, no a jak ktoś wyjmuje te hostie z tabernakulum, to skąd my wiemy, czy one są konsekrowane, czy nie są konsekrowane? Znaczy, no, <laughs> pamiętajmy, że Kościół opiera się na pewnym zaufaniu. Oczywiście w dzisiejszych czasach musimy sprawdzać, patrzeć na ręce kapłanom, słuchać, co oni mówią, patrzeć, co oni robią, co robią podczas mszy świętej, co robią po mszy świętej. Musimy szukać dobrych kapłanów, kapłanów, co do których nie mamy żadnych wątpliwości, co do których mamy głębokie przekonanie, że są prawdziwymi kapłanami, że wierzą w to, co robią. Znaczy tak na marginesie to spotyka się coraz więcej kapłanów, którzy kapłanami w ogóle nie są. Znaczy niekoniecznie oni są, czy nie są w strukturach, nie znamy ich jako kapłanów będących w strukturach Kościoła, no ale pojawia się taki kapłan gdzieś tam w jakiejś parafii jako gość, proboszcz go przyjmuje, on wszystko robi jak kapłan, spowiada, odprawia mszę, a kapłanem nie jest, prawda? Bo dzisiaj przez ten ekumenizm no to uznaje się za kapłanów osoby wyświęcone w różnych dziwnych wspólnotach, czy lepiej powiedzmy sektach, i jakby nie dochodzi się, nie sprawdza się, czy te święcenia kapłańskie faktycznie miały miejsce, czy one były ważne. Ale wracając do głównego tematu. Zauważmy, że taki obyczaj dawno temu zaczął wprowadzać ruch Światło-Życie, ruch, który no ewidentnie zmierzał do pełnej, powoli, krok za krokiem, ale zmierzał do pełnej protestantyzacji Kościoła. Prawda? Te procesyjne na przykład przyjmowanie Komunii Świętej no, zostało zaczerpnięte od Luteran. To w swoim czasie była taka kłótnia między, przepraszam, od Kalwinów. W swoim czasie była taka kłótnia między wyznawcami Kalwina a wyznawcami Lutra, bo wyznawcy Kalwina przyjmowali komunię procesyjnie na stojąco, bo dla nich ta komunia nie była żadną komunią, to nie były konsekrowane te hostie, tylko to było na pamiątkę spożycie zwykłego chleba. A luteranie, którzy wierzą w to, że dokonuje się akt konsekracji, tylko tego aktu dokonuje wierny aktem swojej wiary, a nie żaden kapłan, bo kapłanów tam nie ma, wierzą w realną obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, ale tej obecności oczywiście nie mają, bo nie mogą mieć. I był taki moment, że były bliższe związki między wyznawcami Lutra i Kalwina i one zostały zerwane właśnie przez Luteran z tego powodu, że Kalwini nie chcieli przyjmować Komunii Świętej Naklęcząco. I teraz zobaczmy, do czego zmierza. No i ten ruch Światło-Życie, bo nie dokończyłem tutaj jednego wątku, też wprowadził, pamiętam to, bo no, każdy się otarł o ruch Światło-Życie, szczególnie w moim wieku, kiedy wszędzie on był w każdej parafii i go było widać i słychać i czuć, że wprowadził taki obyczaj, że no była jakaś taka jakby no zamknięta msza organizowana przez ruch Światło-Życie, że stawiano dwa kielichy przy wejściu do kościoła czy kaplicy i każdy, kto wchodził, przekładał te hostie z jednego kielicha do drugiego i w ten sposób kapłan wiedział, że jak konsekruje te wszystkie hostie w tym drugim kielichu, no to akurat zużyje wszystkie hostie i nie będzie hostii konsekrowanych, których nikt nie spożyje, z którymi nie wiadomo co zrobić. Znaczy <laughs> zawsze wiadomo, no ale takie było jakby podejście. I o co tu chodziło? Chodziło tu o przyzwyczajenie ludzi do nowego obyczaju, do spożywania hostii konsekrowanych na tej mszy świętej. A do czego to dalej prowadzi? Zauważmy, jeżeli spożywamy hostie konsekrowane na danej mszy świętej, to już nie ma co włożyć do tabernakulum i w tabernakulum już nie musi nic być. I ksiądz, który idzie na przykład do chorych, no to może w danym dniu odprawić mszę świętą, w czasie której konsekruje tyle hostii, ile ma tych chorych i zaniesie do chorych, i tabernakulum może być puste, to znaczy tabernakulum może być niepotrzebne, kościół może być bez tabernakulum, tak jak to ma miejsce u wyznawców Lutra czy wyznawców Kalwina, i wtedy kościół no już jakby nie jest domem Bożym, chociaż jest domem Bożym, ale bez obecności, bez realnej obecności Chrystusa. No także jeszcze wracając do tej pani, do tego maila, no dobrze, że pani się niepokoi. Zawsze musimy się niepokoić, jeżeli cokolwiek tylko budzi jakiekolwiek nasze zastrzeżenia, bo takie mamy czasy, że tylko to nam pozwoli uniknąć no, jakichś sytuacji niewłaściwych. I dobrze jest przyciskać kapłana, udawać się do niego, zwracać mu uwagę. Kiedyś było tak, że kapłan słuchał się tylko Boga. Dzisiaj kapłan słucha się często bardziej ludzi niż Boga. I nie tylko chodzi o biskupa czy dziekana czy dziennikarza z Gazety Wyborczej, czy z TVN-u, tylko także no, stara się nie wchodzić w konflikt z wiernymi, bo nowoczesny kapłan to kapłan Kościoła antropocentrycznego, a nie chrystocentrycznego, czyli ludzie są najważniejsi. Także warto do niego pójść i zadać mu pytanie. Proszę księdza, a ja słyszałam, że tę hostię, którą ksiądz konsekrował, to zawsze konsekrował ksiądz i to zawsze spożywał ksiądz, a tu ksiądz robi inaczej. Pytałam się innego księdza, to on powiedział, że to jest niegodne. Dlaczego ksiądz tak robi, dlaczego ksiądz gorszy ludzi. Prawda? Warto samemu tak pójść, później namówić kogoś z rodziny czy znajomych, żeby też to powiedział. Znaczy w ogóle trzeba patrzeć kapłanom na ręce i trzeba reagować na to, co oni robią. Niech oni nie czują się tacy pewni, niech nie czują się pewni, kiedy łamią tradycję, kiedy dokonują czegoś niegodnego, kiedy głoszą herezję. Niech się czują pewni, gdy są wierni tradycji, kiedy są wierni doktrynie, kiedy są wierni Chrystusowi. Dziękuję bardzo.